Uwaga, dobrze. Witamy w Kościanie na zajęciach z Lego Robotyki. Otwieramy dzisiejszą restaurację. Jaką?
Burgerownie 3000.
Dobra. Oj, auto już dojechało.
Do naszego
Do drugiego maka jedzie?
Dzień dobry, pan do McDrive'a?
Wywalamy stąd.
Super, bardzo fajnie, Alex. Bardzo fajnie wyszło.
Burgerowiś.
Dobra, słuchajcie, teraz okej.
Jeszcze przyszedł teraz to
Do maka, dobra. Zaczynamy, teraz kolejne osoby. Co macie fajnego?
Dobra, zacznijmy od tej części. Mamy tutaj lady, rośliny i stół z Big Burgerem, z wielką bułą pizzę. Mamy tutaj pełno picia, oczywiście tutaj jest picie, tu mamy picie. Proszę nie patrzeć, tu mamy forsę, tu mamy taką ławkę w kształcie tortu nadgryzionego i mamy kibel.
I wygląda to jak pies.
Alex, możesz zostawić.
Mamy kamerę, tutaj taką.
Nie widzę.
I tu mamy ekranik z różnymi rzeczami, oczywiście wielki znak z burgerem. Jeszcze jedną kamerę i zabawki.
Super. Arnold, coś dołożyłeś też?
Tu jest kuchnia, to jest burger, tu są pizzy, tu jest okienko, to są okna.
Bla, bla, bla.
I to wszystko.
Okej. Nikodem, co masz dołożone do waszej drużyny?
Ja mam zbudowane
Alex, może zamknąć już.
miejsce, w którym mam jedzenie i całe wieże jedzenia. Są w tych wieżach lody, frytki, hamburgery, jakieś mityczne frytki Nie są mityczne.
Mityczne? <laughs> Takie ogromne?
Nie takie tutaj. I jeszcze mam tu mięso.
Super.
I to nie jest McDonald's, tylko Nikodem.
Nikodem?
Nazwałem to Nikodem.
Okej. Super. O, dobrze, bardzo fajnie, Adam. Dobra, teraz
Nazwałem to Nikodem.
Dzięki. Jeszcze został nam Michał i Fabian.
Ja zbudowałem kota na kilka, bo stracił nogi.
Mhm.
I tutaj jest budynek, gdzie to jest nawiedzony McDonald's.
Dlaczego nawiedzony?
Jeśli ktoś wejdzie, to już nie wyjdzie. I wtedy odlicza się czas, a jeśli się skończy, czyli zegar przejdzie jedno kółko,
Co to ma za zegarek z mechanizmem?
to właśnie on umiera. Są dwa sposoby wyjścia. Albo wyważyć drzwi, albo zdenerwować kota i żeby cię wywalił poza maka.
Okej, super.
A jeśli się skończy czas, to umiera natychmiast.
Fabian, tak? Czas ucieka, tak?
Super. Fabian, tak?
Jeszcze się nie skończył czas.
Jeszcze się nie skończy czas, jeszcze leci?
To jest budowałem i potwora.
Tak? Co takiego, Fabian?
Budowałem potwora.
Potwora, który straszy w tym McDonaldzie waszym? Dobra, super.
No i czas się skończył.
No i teraz duch przyjdzie, tak? Okej, tu jeszcze Kaziu chciał dołożyć coś z Arnoldem.
W sumie to zostanie włączona pułapka.
Super.
Dzień dobry, dobra. Jeszcze chciałbym dodać oto mój samolot do rozdawania różnego żarcia, który strzela chrustkami.
Jedzenia. O, super, taki rakietnicznik.
A ja też chciałam jeszcze coś dodać.
Tak, słucham.
I ma działka.
A ten kot jest magiczny, umie uprawiać magię, latać, szybko biegać, nawet się teleportować.
To super.
I może też strzelać burgerami.
Super, Łaki, bardzo fajnie. Mam nadzieję, że będziecie mieli pełno klientów w waszych restauracjach. Do zobaczenia.
Nała.
Goodbye.